Cześć, tutaj Monika i Mateusz.
Cześć!
Jesteśmy małżeństwem niecałe 4 lata.
W weekendzie dla małżeństw organizowanym przez Ośrodek Opolski Spotkań Małżeńskich wzięliśmy udział kilka miesięcy po ślubie. Byliśmy wtedy na etapie, na którym docieraliśmy się w naszej nowej małżeńskiej rzeczywistości i chcieliśmy nauczyć się lepiej rozmawiać i przede wszystkim dochodzić do porozumienia, a także chcieliśmy jak najlepiej zacząć nasze małżeństwo.
Ten weekend był początkiem drogi, drogi, którą sami wybraliśmy, a która opiera się na wzajemnym zrozumieniu i spojrzeniu na siebie bez żadnych masek. Dał nam nadzieję na dobrą, wspólną przyszłość i na to, że jeżeli będą pojawiały się jakieś większe trudności w naszym małżeństwie, to będziemy oboje wiedzieli, co jest dla nas ważne i do czego warto wracać.
Nauka owocnego dialogu jest dla nas bardzo ważna i teraz po czasie widzimy, że wielokrotnie mogliśmy ją wykorzystywać, kiedy zaczęły pojawiać się różne życiowe trudności. Dzięki temu łatwiej nam przychodzi wzajemne przebaczanie, zrozumienie i akceptowanie siebie takim, jakimi jesteśmy. Bardzo podobała mi się przestrzeń stworzona do indywidualnego dialogu, tylko między nami, bez osób trzecich. To nas skłoniło do głębszego podzielenia się swoimi uczuciami, myślami, przemyśleniami, a jednocześnie bardzo nas do siebie zbliżyło, pomogło nam spojrzeć na siebie z większą miłością i akceptacją. Dodatkowo bardzo poruszały mnie świadectwa animatorów, księdza oraz małżeństw, którzy nie oceniając, nie pouczając, dzielili się swoim doświadczeniem, swoim życiem i tym samym inspirowali nas do głębokiej rozmowy między nami.
Te historie dawały mi poczucie tego, że nie jestem sam w przeżywaniu swoich różnych sytuacji życiowych i że inni mogą mieć podobnie, tak jak ja. Niezależnie od tego, czy w waszym małżeństwie jest dobrze, czy przeżywacie trudniejsze chwile, to zachęcamy Was do wzięcia udziału w weekendzie dla małżeństw, na którym nauczycie się i poznacie narzędzia, które ułatwią Wam wzajemną komunikację w małżeństwie.
Pomogą Wam też zbliżyć się i odnowić Waszą więź małżeńską. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej lub sprawdzić terminy weekendów, zapraszamy na stronę www, zakładka terminy.
Bądź stron poszczególnych ośrodków na Facebooku.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, cześć!
Cześć!